Moje ukochane dziecko, spójrz głęboko w swoje serce i posłuchaj mojego szeptu pełnego miłości i akceptacji. W chwilach, gdy czujesz się zagubiony w cieniu swoich wątpliwości i bólu, pamiętaj, że jesteś dla mnie bezcenny. Ja, który znam każdy twój dzień, każdy uśmiech i łzę, jestem z tobą, blisko twojego serca. Jak pasterz, który opuszcza 99, by odnaleźć jedną zagubioną owcę, tak i ja cenię cię ponad wszystko. Moje ręce są zawsze wyciągnięte, gotowe cię objąć, byś wiedział, że jesteś kochany, mimo swoich lęków i upadków. Jesteś cudem stworzonym na mój obraz. W twoich niedoskonałościach widzę ogromny potencjał, a w twoich chwilach słabości jest siła, której świat jeszcze nie dostrzegł. Zamknij oczy i poczuj moją obecność, moją nieustającą miłość i pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Idź wiarą i dziel się tym świadectwem z bratem, który potrzebuje tej pociechy.